Nasz dzisiejszy gość należy do ludzi zdecydowanych, takich, którzy lubią wziąć sprawy we własne ręce. Aktywny działacz Solidarności jeszcze w Polsce, aktywny działacz Kongresu Polonii Amerykańskiej tutaj w Stanach Zjednoczonych. Na naszej kanapie witam Zygmunta Staszewskiego. Zygmunt, witam serdecznie. Należysz do ludzi bardzo zajętych.
Dziękuję.
Wiem, że masz kupę rzeczy, zajmujesz się wieloma rzeczami naraz. Zawsze chciałeś naprawiać świat?
<laughs> Chyba tak. Chyba zawsze miałem w sobie jakieś, jakąś duszę społecznika, jeszcze od czasów studenckich, później po studiach, kiedy byłem młodym inżynierem w Centrum Automatyki Energetycznej. Zacząłem działać jeszcze trochę przed Solidarnością. Próbowaliśmy zmieniać branżowe związki zawodowe. Udało nam się wygrać wybory, wprowadzić naszych własnych ludzi do komunistycznych związków zawodowych. Także w momencie, kiedy zaczęły się strajki sierpniowe, już byliśmy w naszej firmie dość, dość znani.
Trzy lata z tego, co mówiłeś po studiach, weszłeś w szeregi Solidarności.
Tak.
Możesz powiedzieć, jaki duch was był, jako takich młodych ludzi, do czego żeście dążyli? Z własnej perspektywy.
W momencie, kiedy dowiedzieliśmy się o strajkach w Stoczni Gdańskiej, we Wrocławiu po kilku dniach stanęły tramwaje, stanęła cała komunikacja miejska i to było sygnałem do strajku wspomagającego. Ja na początku trochę pomagałem poszczególnym komitetom strajkowym, potem zdecydowałem się zorganizować strajk w mojej firmie, gdzie pracowałem wtedy, Centrum Naukowo-Produkcyjnym Automatyki Energetycznej. Po czym moi koledzy wybrali mnie na delegata do Regionalnego Komitetu Strajkowego w zajezdni tramwajowej na ulicy Grabiszyńskiej i tam trafiłem pod koniec sierpnia, tam poznałem Władka Frasyniuka i mnóstwo innych osób, które później były dość prominentne w Solidarności. Także tak zaczęła się moja kariera w tym związku zawodowym.
Zaintrygowała mnie opowieść o osiemdziesięciu milionach. W marcu wyszedł na ekrany film właśnie pod tym tytułem, pod tym tytułem osiemdziesiąt milionów. I z tego, co wiem, to ty brałeś aktywny udział w tych wydarzeniach. O, czy, o co chodziło?
Zgadza się. To znaczy zaczęło to się w sumie dużo wcześniej, zaczęło to się od strajków w Bydgoszczy po pobiciu szefa bydgoskiej Solidarności Janka Rulewskiego, kiedy było przygotowane pogotowie strajkowe w całej Polsce. W tym momencie powstały jak gdyby struktury awaryjne, struktury zapasowe Solidarności i przygotowania do strajku generalnego. A później w czasie pierwszego zjazdu Solidarności we wrześniu, październiku osiemdziesiątego pierwszego roku takie zagrożenie również istniało. Ja wtedy byłem delegatem na zjazd krajowy i byłem również w prezydium zjazdu prowadzonego wtedy przez Jurka Buzka.
I myśmy dość mocno zastanawiali się nad tym, co będzie, jeżeli nagle komandosi tam w Gdańsku wylądują i nas wszystkich, wszystkich zgarną. Następnie przez kolejnych kilka miesięcy jeździłem po zakładach pracy we Wrocławiu z, w parze z Karolem Modzelewskim, dość znanym profesorem historii i jednym z głównych doradców Solidarności. I sporo właśnie głosów słyszeliśmy od ludzi z zakładów pracy, a co będzie, jeżeli komuniści zdecydują się na wprowadzenie stanu wyjątkowego czy stanu wojennego.
Czyli to już było, chodziło wam po głowach taka możliwość, że może coś takiego się zdarzyć?
Tak, niestety właśnie w październiku, listopadzie osiemdziesiątego pierwszego roku generalnie rzecz biorąc przygotowanie do stanu wojennego było niezbyt zaawansowane. Wiele ludzi lekceważyło siłę komunistów i lekceważyło możliwość tego, że komuniści wypowiedzą wojnę dziesięciomilionowemu związkowi. A Janusz Bałenkowski z zarządu regionu wrocławskiego i ja w pewnym momencie poszliśmy do Władka Frasyniuka, który był szefem regionu, i mu mówimy w ten sposób: Władek, słuchaj, komuniści tutaj coś szykują, trzeba się do tego naprawdę porządnie przygotować. A w tym momencie Władek wezwał swoich doradców, Piotrka Bednarza, który był jego zastępcą świętej pamięci, i Józka Piniora, który był skarbnikiem regionu. I mówi w ten sposób, no słuchajcie, Zygmunt i Janusz tutaj mówią, że będzie stan wyjątkowy, wtedy takiej terminologii używaliśmy, trzeba się przygotować. Józek Pinior w tym momencie mówi, rany boskie, my mamy osiemdziesiąt milionów złotych na koncie składek członkowskich Solidarności. To było, region wtedy miał około miliona ludzi, czy to było po jakieś osiemdziesiąt złotych na, na członka, no to wtedy to był prawie milion dolarów. trzydzieści lat temu w Polsce jeszcze to były ogromne pieniądze.
I one wtedy leżały na koncie normalnym, bankowym, który w każdej chwili mógł być przez reżim, prawda, skasowany.
Oczywiście, y, oczywiście banki wtedy były wszystkie zmonopolizowane przez, przez władzę, czyli pieniądze leżały na koncie w Narodowym Banku Polskim. Także wiadomo było, że jeżeli zostanie ogłoszony stan wojenny, to te pieniądze zostaną przez komunistów skonfiskowane. W związku z czym Józek Pinior z Władkiem Frasyniukiem i Piotrkiem Bednarzem doszli do wniosku, że te pieniądze trzeba wyciągnąć. I zrobili to bardzo po cichu na dosłownie kilkanaście dni przed ogłoszeniem stanu wojennego w osiemdziesiątym pierwszym roku. I o tym właśnie jest ten film osiemdziesiąt milionów.
Jest tam odtwórca y, ciebie, jakiś aktor?
<laughs> Niestety nie, podobno miałem być w, we wstępnym scenariuszu. Niestety film został troszeczkę skrócony i troszeczkę uproszczony. Nie jest w sumie to film dokumentalny, także nie jest on całkowicie zgodny z prawdą historyczną. Film ten jednak całkiem dobrze oddaje atmosferę tamtych czasów i przede wszystkim co pokazuje? Pokazuje, że Solidarność robili głównie ludzie, którzy byli naprawdę młodzi wtedy. To byli ludzie, którzy mieli po dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem lat. Pinior, Frasyniuk, ja, wiele innych osób to byli ludzie przed trzydziestką.
I ci ludzie w sumie kierowali wtedy dziesięciomilionowym związkiem i mieli dość dużą, duży wpływ na to, co się w Polsce w owym czasie działało. Film ten pokazuje między innymi, w jaki sposób Służba Bezpieczeństwa penetrowała Solidarność, w jaki sposób próbowała wpływać na to, co członkowie Solidarności robią i w jakim stopniu ich działania były nieskuteczne. Oddaje atmosferę. Oczywiście w filmie są takie sceny pościgów samochodowych, których nigdy nie było, no coś takiego.
James Bond.
Ten film jest troszeczkę bardziej udramatyzowaną wersją prawdy historycznej. Nieraz są elementy prawdy historycznej z innych miast przeniesione do Wrocławia. Na przykład jest tam taki epizod, kiedy zostały zbezczeszczone groby żołnierzy sowieckich. To nie było akurat we Wrocławiu, było to w innej miejscowości, niemniej jednak była taka prowokacja Służby Bezpieczeństwa, żeby pokazać, że Solidarność jest antyrosyjska, co nie było wcale, wcale taką prawdą.
Jednym słowem polecasz, warto obejrzeć film.
Polecam film, warto obejrzeć. Film jest bardzo dobrze zagrany. Film został teraz przedstawiony do Oscarów w kategorii filmu międzynarodowego. A premiera amerykańska odbędzie się za kilka tygodni na festiwalu w Los Angeles.
Z tego co pamiętam, była też taka prowokacja bardzo ciekawa, że ktoś tutaj do Stanów przyjechał z Polski i powiedział, że rozmawiał z jakimś zmilitaryzowanym oddziałem Solidarności, która jest gotowa, prawda, odeprzeć napór radziecki i komunistyczny. Zdementuj to proszę.
<laughs> Oczywiście niczego takiego nie było. Takich prowokacji było mnóstwo. Służba Bezpieczeństwa próbowała różne rzeczy przykleić, że tak powiem, Solidarności, nawet wywołać zamieszki, które miały służyć ich celom, czyli stworzenie atmosfery do przygotowania stanu wojennego.
Byłeś internowany i praktycznie wydalony z Polski.
Tak, byłem internowany w sumie piętnaście minut po północy trzynastego grudnia w osiemdziesiątym pierwszym roku, ponieważ mieszkałem stosunkowo blisko komendy wojewódzkiej milicji, także byłem jednym z pierwszych, którego zgarnęli. Oczywiście byłem na tej pierwszej liście tego tysiąca osób do, do internowania. Spędziłem pół roku w obozie internowanych, najpierw na Kleczkowskiej we Wrocławiu, potem w Grodkowie Opolskim. Zresztą było to dość ciekawe doświadczenie, jako że byłem w jednej celi przez pięć miesięcy zamknięty z doktorem Sidorowiczem, który później był ministrem zdrowia, senatorem, szefem Senackiej Komisji Zdrowia. Oczywiście jest to mój bliski przyjaciel, bardzo, bardzo ciekawy człowiek, a jeszcze z marcowymi.
To musiało wyrobić pewne chody później.
<laughs> Ja z tego nigdy nie korzystałem oczywiście, niemniej jednak generalnie rzecz biorąc w kręgach Solidarności spośród tych internowanych i spośród ludzi, z którymi działałem na szczeblu krajowym, właśnie będąc w prezydium zjazdu, znam bardzo dużo prominentnych osób.
Wielu senatorów, Staszek Huskowski, jedna właśnie z tych postaci przedstawionych w filmie osiemdziesiąt milionów, siedział w sąsiedniej celi i, i tak dalej, i tak dalej. Także no, dzięki temu mam, że tak powiem, dostęp prywatny do wielu tych osób. Oczywiście nigdy z tego nie korzystałem ani z punktu widzenia biznesowego, ani politycznego. Niemniej jednak ci ludzie dalej mają coś do powiedzenia w Polsce.
Słuchaj, o Solidarności i o tamtych czasach to moglibyśmy rozmawiać przez dziesięć takich programów. Przejdźmy teraz do dnia dzisiejszego. Jesteś aktywnym działaczem w Kongresie Polonii Amerykańskiej i niedawno przedstawiłeś swoją kandydaturę lub przedstawiono twoją kandydaturę objęcia wiceprezydenta do spraw kontaktów z Polską, prawda?
Tak.
Czemu taka decyzja? Czemu chcesz się podjąć tego?
Jestem delegatem krajowym Kongresu Polonii Amerykańskiej od dwóch lat. Brałem udział w czterech ostatnich spotkaniach, które się odbywają co pół roku, zazwyczaj w Chicago, czasem w innych miejscowościach. I widziałem, jak to do tej pory funkcjonuje. Widziałem, że prezes Spula nie ma grupy doradców, która byłaby w stanie mu poradzić odnośnie polityki w stosunku do Polski, odnośnie spraw, które wiążą się ściśle z Polską. Wielu ludzi w Kongresie Polonii Amerykańskiej, szczególnie we władzach, są to ludzie urodzeni tutaj, którzy z Polską mają w sumie niewiele wspólnego. A poza rodowodem niektórzy, niektórzy z nich nawet nie mówią po polsku, a, a ci, którzy mówią po polsku, to po prostu nie, nie orientują się, co się w Polsce dzieje.
Poza rodowodem.
Często nie mają dostępu do informacji internetowej czy do niezależnych źródeł w Polsce, żeby móc jakieś decyzje podejmować odnośnie Polski oparte o fakty i to fakty z, z obu stron spektrum politycznego. Także wydaje mi się, że prezes Spula po prostu w ciągu ostatnich kilku lat miał ludzi, którzy mu źle doradzali w sprawach polskich, co niestety efektem tego było po raz pierwszy w historii Kongresu Polonii Amerykańskiej była demonstracja w Chicago przeciwko prezesowi Spuli, co jest w ogóle sprawą no, unikalną i, i bardzo niekorzystną dla Kongresu.
No, trzeba powiedzieć otwarcie, że jest teraz w Kongresie Polonii Amerykańskiej są dwa obozy, prawda? Jest, jest podział dosyć poważny. Niektórzy uważają, że Kongres Polonii Amerykańskiej powinien bardziej aktywnie włączać się w sprawy związane też z pewną polityką. Inni uważają, że polityki nie dotykamy i zajmujemy się promocją Polski. Jakie jest twoje stanowisko?
Znaczy przede wszystkim Kongres Polonii Amerykańskiej, który powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, jest organizacją polityczną. To nie jest organizacja charytatywna. W statucie ma zapisane reguły funkcjonowania politycznego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku oczywiście chodziło o uzyskanie przez Polskę niepodległości, no to wiadomo, nie stało się. Później kongres był bardzo mocno włączony w sprawy Solidarności, poparcia Solidarności i podziemnej Solidarności w trakcie stanu wojennego. Pamiętam, organizowaliśmy demonstracje pod konsulatem w Nowym Jorku w latach osiemdziesiątych, już po przyjeździe do Stanów.
Kongres bardzo aktywnie brał udział w tych demonstracjach i w poparciu, generalnie poparciu dla Solidarności.
Był bardziej zjednoczony wtedy niż...
Wtedy był zjednoczony, bo był, że tak powiem, jeden wróg. Wrogiem był komunista. A w momencie, kiedy Polska uzyskała niepodległość, doszło do wolnych wyborów w Polsce i Polska weszła do NATO i do Unii Europejskiej, kongres jak gdyby stracił cel. A jeżeli chodzi o podziały, to podziały są w sumie bardziej na linii takiej, że część ludzi w kongre-, we władzach kongresu urodziła się w Polsce i zna polskie problemy, a druga część urodzona tutaj w Ameryce za bardzo sprawami polskimi się nie interesuje i również takimi sprawami na przykład jak zniesienie wiz dla Polaków, ich to po prostu nie dotyczy. My, którzy przyjechaliśmy do Stanów Zjednoczonych z Polski, mamy przyjaciół w Polsce, mamy rodziny w Polsce, nas te sprawy wiz dotyczą. I także te podziały są bardziej właśnie na, na tej płaszczyźnie.
Czyli w tej chwili, żeby jakoś z powrotem zjednoczyć ten Kongres Polonii Amerykańskiej, musicie pogodzić te, te dwie grupy w jakiś sposób, prawda?
Znaczy wygląda to w ten sposób, że część tej starej Polonii to są ludzie już w wieku siedemdziesięciu osiemdziesięciu lat i niestety im dużo tej działalności już nie zostało, aczkolwiek są to bardzo często bardzo zasłużone osoby i ja jestem pełen dla nich szacunku. W tym momencie, jeżeli ja w Kongresie Polonii Amerykańskiej muszę robić za tego tak zwanego młodego, no to trochę, <laughs> trochę wstyd. Chodzi o wciągnięcie młodych ludzi. Młodych ludzi trzeba wciągnąć pewnymi pomysłami i te pomysły powinny zjednaczać, zjednaczać całą Polonię. Tych pomysłów jest sporo i między innymi ja na zebraniu kongresu zaproponowałem coś takiego, aby każda dywizja, a tych dywizji jest prawie trzydzieści, miała w swojej strukturze wiceprzewodniczącego do spraw młodzieży. I na szczeblu w Chicago, na szczeblu krajowym, żeby również był wiceprzewodniczący do spraw młodzieży. I w tym momencie powstałaby grupa trzydziestu kilku osób, która by była tymi sprawami młodzieży zainteresowana. O co tu chodzi? Chodzi między innymi o wymiany studenckie, o to, żeby młodzież z Polski mogła przyjeżdżać do Stanów, młodzież amerykańska mogła przyjeżdżać do Polski na wszelkiego rodzaju wymiany. W tej chwili wiele uczelni w Polsce prowadzi kursy i programy w języku angielskim, co też ułatwia tego typu wymiany. Chodzi o wymiany kulturalne między młodzieżą szkolną z Polski i z, i z Ameryki. A także to są sprawy istotne. Chodzi również o pomaganie młodym biznesom polskim, wejścia na rynek amerykański, czy biznesom amerykańskim wejścia na rynek, na rynek polski. Świat się staje coraz mniejszy. A drugą grupą, z którą chcielibyśmy bliżej współpracować, to jest grupa ludzi w wieku tuż przedemerytalnym, ludzi, którzy planują powrót do Polski na stałe. W tej chwili niestety przepisy podatkowe i w Polsce, i w Ameryce są tak ustawione, że to jest bardzo niekorzystne, bo Osoby przyjeżdżające do Polski z amerykańską emeryturą, czy to Social Security, czy emeryturą z firmy, są w Polsce opodatkowywane. Tych podatków tutaj w Ameryce nie płacą. Z kolei ci, którzy wyjeżdżają ze Stanów, a nie mają obywatelstwa, tylko zieloną kartę, są opodatkowywani też również przez I R S amerykański. Także dla wielu osób powrót do Polski jest nie, niezbyt korzystny z powodu finansowego. Dla Polski byłoby to bardzo ważne, bo to jest dość duży dopływ środków dla funkcjonowania rządu polskiego i dla służby zdrowia polskiej, dla całej ekonomii i tak dalej.
Całej ekonomii, wszystkiego.
A z kolei jest to też bardzo korzystne dla tych emerytów, którzy tutaj mają duże problemy z wyżyciem na, za te tysiąc pięćset czy tysiąc sześćset dolarów Social Security. Dla nich powrót do Polski byłby jakąś tam alternatywą, a jednocześnie daje to możliwość większych kontaktów między Polską a Ameryką, bo ci ludzie będą tam jeździli do tej Polski, ich dzieci stąd ze Stanów będą też częst-, częściej do Polski jeździły, żeby ich odwiedzać i tak dalej, i tak dalej.
Czytając twój program, zwróciłem uwagę na jeszcze jeden bardzo ważny aspekt, bo tam właśnie stwierdzasz i zgadzam się z tym, że też dla amerykańskiej gospodarki i dla Medicare też to byłoby pozytywne, ponieważ opieka lekarska, z której tutaj korzystają, jest o wiele tańsza w Polsce i zamiast tak obsługiwać tych emerytów za duże pieniądze w Stanach, oni w Polsce, otrzymując tą samą, ten sam serwis, prawda, medyczny, by to kosztowało Medicare o wiele mniej.
Zgadza się. Problem na tym polega, że firma Medicare nie pokrywa świadczeń medycznych udzielanych poza granicami U S A. Poza bardzo...
I to chcesz zmienić.
I to chce zmienić, a kilka innych krajów, między innymi Meksyk i Panama, wystąpiły już o coś takiego, a na razie nieskutecznie, natomiast ja uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. O co chodzi? Chodzi o to, żeby kilka szpitali w Polsce, w tych największych powiedzmy miastach, było akredytowanych przez amerykańską organizację akredytującą wszystkie szpitale do, do Medicare i żeby emeryci, którzy stąd wyjeżdżają, a mają sześćdziesiąt pięć lat lub więcej, żeby w Polsce mogli otrzymywać usługi medyczne właśnie z tych szpitali i fundusz Medicare, żeby za to płacił. Dlaczego jest to korzystne dla Amerykanów? No dlatego, że jeżeli tutaj w Stanach powiedzmy operacja serca kosztuje sześćdziesiąt tysięcy dolarów, w Polsce kosztuje sześćdziesiąt tysięcy złotych. No to jest trzy razy taniej. Dla służby medycznej w Polsce jest to bardzo korzystne, bo tych kilka szpitali by podciągnęło się do standardu amerykańskiego, a mieliby też dostęp do najnowszych technologii i do pieniędzy Medicare, co też jest istotne dla służby zdrowia, która w tej chwili no, dość mocno kuleje w Polsce. Poza tym kolejny aspekt tego jest taki, że ci ludzie z Polonii, którzy jeżdżą do Polski na studia medyczne, po ukończeniu tych studiów mają problem ze znalezieniem miejsca, gdzie mogą odbyć praktykę.
medyczną po ukończeniu Akademii Medycznej, na przykład w Poznaniu, gdzie studia są w języku angielskim. Jeżeli by było kilka takich akredytowanych szpitali w Polsce, to oni mogliby tam, byłoby o wiele, o wiele im łatwiej.
Byłoby o wiele łatwiej.
Także wydaje mi się, że to są korzyści dla obu stron. Oczywiście jest to plan długoterminowy, tego się nie da załatwić w ciągu pół roku, ale wydaje mi się, że to by było korzystne i dla strony amerykańskiej, i dla strony polskiej i warto ten temat podjąć.
Bardzo ciekawe, proszę Państwa, to jest tylko jeden z wielu punktów, który, który przedstawia nasz gość. Gdzie można te wszystkie punkty przeczytać?
Więc punkty są na Facebooku, między innymi.
Nie, zrobimy tak. No, no, proszę kupić wtorkową gazetę.
Aha, dobra.
Opublikujemy twoje punkty. Uważam, że są naprawdę warte przynajmniej jakiejś dyskusji. Może jakaś dyskusja się nawiąże wtedy. Ale mam do ciebie pytanie. Jest dużo takich ludzi jak ja, którzy, no, przyznam się szczerze, nie byłem zainteresowany, żeby wstąpić w szeregi K P A, bo właśnie zawsze mi się K P A ko- kojarzyło z taką organizacją, która jest oczywiście bardzo ważna, ale taka jakoś oderwana od rzeczywistości mojej, w której ja żyję. Zawsze mi się kojarzyło z takimi statecznymi, starszymi panami, którzy chcą coś zrobić, o efektywności tam można było długo, prawda, rozważać. Jak ty byś mnie zachęcił, żebym ja w tej chwili, albo ludzie, prawda, w moim wieku wstąpili w szeregi K P A?
No więc przede wszystkim K P A jest największą strukturą polonijną na świecie, po, poza Polską. Jest to organizacja z niesamowitymi tradycjami i po prostu tą organizację trzeba odmłodzić i ja bardzo zachęcam wszystkich, szczególnie osoby młode, do zapisywania się do dywizji K P A.
Parę faktów. Ile jest członków K P A?
To trudno powiedzieć dokładnie, bo w, w dziesio-, znaczy w setki tysięcy na pewno, ponieważ K P A ma podwójną strukturę.
Ale idziemy w tysiące, dziesiątki tysięcy? Setki tysięcy.
Są członkowie indywidualni, których jest wiele tysięcy. Oprócz tego do K P A należą poszczególne organizacje ogólnoamerykańskie, których jest kilkanaście. Te organizacje, powiedzmy jak Centrum Polsko-Słowiańskie, samo w sobie ma trzydzieści kilka tysięcy członków, prawda?
No tak, ale co drugi członek to w ogóle nie wie, że jest członkiem K P A, bo...
<laughs> Też prawda, ale to władze tych poszczególnych organizacji powinny też między innymi do tych właśnie członków docierać i spośród nich wyłaniać przedstawicieli do władz głównych K P A i bardziej się włączać w struktury i w działalność.
<laughs>
Między innymi w dywizji na Long Island, gdzie ja jestem obecnie sekretarzem, myśmy ostatnio, dosłownie kilka dni temu, wystąpili z takim postulatem, że szefowie wszystkich organizacji, które należą do naszej dywizji, byli jednocześnie we władzach tej dywizji, czyli pełnili funkcję w dywizji jako reprezentanci swoich organizacji. To nam umożliwi większą więź między władzami organizacji a tymi różnymi grupami, które są jakby członkami zbiorowymi K P A. Wydaje mi się, że to jest bardzo istotne.
Mamy mało czasu, ale na koniec chciałbym jeszcze, żebyś powiedział mi właśnie, jakie są najważniejsze rzeczy, które ty sobie stawiasz albo stawiasz przed K P A, które powinny być dokonane w przeciągu najbliższych lat. Jeden.
Znaczy, jeżeli chodzi o współpracę z Polską, konieczna jest zmiana przepisów emerytalnych i przepisów podatkowych po obu stronach, i po stronie amerykańskiej, i po stronie polskiej, aby umożliwić ludziom powrót do Polski bez ukarania.
Dwa.
Dwa, sprawa wiz. Wizy absolutnie powinny być zniesione jak najszybciej i to nie tylko dlatego, że jest to istotne ze względu politycznego, czy że my się czujemy obrażeni, że jesteśmy jedynym krajem Schengenu, który do tej pory ma wymagania wizowe.
Wizy. Trzy.
Trzecią sprawą jest odmłodzenie kongresu. Do kongresu powinno się zapisywać dużo młodych ludzi. Tego nie osiągniemy bez zmiany struktury kongresu, to znaczy wprowadzenia na każdym szczeblu wiceprzewodniczących do spraw młodzieży.
Myślisz, że uda ci się mnie przekonać?
<laughs>
<laughs> Żebym się zapisał.
Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo naprawdę jest to organizacja z historią, jest to organizacja naprawdę warta podtrzymania.
A.
Ten kongres w tej chwili niestety obumiera śmiercią naturalną i jeżeli...
Ja myślę, że jakby ludzie zobaczyli, że tam coś się dzieje, że naprawdę jesteście efektywni w czymś, to byłoby o wiele łatwiej. Bo jest potrzebny taki jakiś zryw właśnie, że coś się naprawdę dzieje. W tej chwili jest jakby w letargu. To jest moja opinia. Dobra, ja będę się zastanawiał, czy jest cztery? No pewnie jest dużo, no ale...
Czwartą... Du, dużo jest. Czwartą sprawą jest współpraca kongresu z różnymi ugrupowaniami politycznymi w Polsce. Kongres powinien mieć kontakty i z tymi po lewicy, i z tymi po prawicy, i z tymi po środku. Kongres nie może ukierunkować się tylko w, w, jedną, w jedną stronę. Współpraca z władzami obecnymi jest oczywiście bardzo ważna. Natomiast ważne jest to, żeby kongres też był postrzegany w Polsce jako organizacja wszystkich Amerykanów, jako organizacja propolska, a nie popierająca jakąś konkretną jedną opcję polityczną.
Czy dzisiejsze K P A i Frank Spula popełnił błąd, yy, deklarując tak, a nie inaczej sprawy związane z telewizją Trwam i ze Smoleńskiem?
A to jest trudne pytanie, bo te sprawy są bardzo kontrowersyjne i tutaj, i w Polsce. Wielu ludzi sądzi, że kongres nie powinien się tymi sprawami zajmować, bo to są sprawy wewnętrzne polskie.
Demokratycznego państwa.
Sprawy wolności religijnej są sprawami wewnętrznymi polskimi. Ja patrząc z tych doświadczeń solidarnościowych, to mogę tylko to powiedzieć, że my kiedyś walczyliśmy o wolność słowa, w związku z czym jakakolwiek cenzura i ograniczanie czyjegokolwiek dostępu do środków masowego przekazu jest wbrew ideom tym, tym z sierpnia osiemdziesiątego roku. Że nie chcę wchodzić w szczegóły oczywiście, ale generalnie rzecz biorąc taka jest, taka jest moja opinia.
Jeżeli o Smoleńsk chodzi, to moja osobista opinia jest taka, że natychmiast po wypadku śledztwo powinno być prowadzone przez, przez NATO. W końcu zginął prezydent kraju członkowskiego NATO i zginęło kilku generałów, którzy byli w strukturach NATO.
A to było już parę lat temu, dwa lata temu ponad. Dzisiaj, czy ta decyzja o poparciu stworzenia międzynarodowego, prawda, śledztwa, byłbyś za tym, czy nie?
Jeżeli by było w stanie coś wnieść nowego, byłoby bardzo korzystne. Problem na tym polega, że to już minęło dwa lata i wiele faktów, wiele dokumentów.
Ale byłbyś za.
Generalnie rzecz biorąc, ja jestem za odkrywaniem prawdy. I myślę, że to bardzo jest przykrą sprawą, że jest, są takie sprzeczne opinie, bo w końcu prawda jest jedna. Prawda jest jedna i tą prawdę należy wyciągnąć na światło dzienne, niezależnie od tego, czy ona jest nam wygodna, czy, czy, czy niewygodna. I jak długo będą ludzie, którzy będą twierdzili, że no to był wypadek, inni będą twierdzili, że to był zamach, to tak naprawdę do końca nigdy nie będziemy w stanie bez niezależnej...
I zawsze będziemy podzieleni.
Zawsze będziemy podzieleni. Ja myślę, że gdyby ta sprawa została załatwiona rok temu i byłaby niezależna, wiarygodna opinia ekspertów,
To by i pomogło dla rządu polskiego, żeby się oczyścił, by święty.
o, oczywiście, bo tak naprawdę mówię, chodzi o to, żeby Polaków łączyć, a nie dzielić. A tego typu tematy właśnie jak y, y, cała ta historia związana z katastrofą w Smoleńsku, po prostu dzielą ludzi. Polonia jest wys-
Chyba tak podzieleni nie byliśmy po... po...
No niestety, Polonia jest bardzo podzielona, chodzi o zjednoczenie Polonii. Podzieleni nie jesteśmy w stanie nic zrobić, ani w Ameryce, ani w Polsce. Zjednoczeni jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo.
Proszę Państwa, we wtorkowym Nowym Dzienniku wszystkie punkty naszego gościa będą opublikowane. A już tak, żeby zakończyć, tylko na koniec chciałem się spytać, słyszałem, że jesteś jednym z ważniejszych strażaków w Nowym Jorku.
Znaczy nie dokładnie strażakiem, jestem inżynierem ochrony przeciwpożarowej. Swego czasu miałem być nominowany na wicekomisarza Straży Pożarnej Nowojorskiej w dwa tysiące pierwszym roku przez burmistrza Giulianiego. Na szczęście tej posady nie wziąłem, bo bym tutaj nie był obecny dzisiaj na pewno. A wielu moich przyjaciół, bliskich i współpracowników zginęło jedenastego września. A natomiast prowadzę biuro projektów inżynierii przeciwpożarowej. Pełniłem też funkcję przewodniczącego Stowarzyszenia Inżynierów Pożarnictwa na Nowy Jork i mam też tytuł Fellow Stowarzyszenia Inżynierów Pożarnictwa na całą Amerykę.
Zygmunt, mam nadzieję, że w K P A ugasisz to wszystko jako człowiek związany ze strażactwem i zjednoczysz wszystkich. Życzę Ci powodzenia. I jeszcze raz dziękuję, że przyszedłeś, że znalazłeś czas.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na nasz program już za tydzień.
Dziękuję Państwu.